Dominikanie mają bardzo duże tradycje, jeżeli chodzi o właśnie ewangelizację też Chin i regionu. Właśnie prowincja dominikańska Matki Bożej Różańcowej powstała z zamysłem ewangelizacji Chin, a teraz ewangelizuje w różnych krajach Azji. Też na przykład na samym Tajwanie Dominikanie byli pierwszą wspólnotą, która tutaj dotarła.
Hej, szczęść Boże, witajcie w kolejnej odsłonie w serii A myśmy się spodziewali, kolejnej też z Tajwanu.
Tajwan po raz kolejny.
<laughs> I jest moim gościem ojciec Tomek Zalewski, dominikanin, jak widać, i spotykamy się w szkole katolickiej w Tajpej, no bo duża część twojej pracy na Tajwanie to szkoła.
Tak, jestem na Tajwanie od 15 lat i w zasadzie szkoła mi towarzyszy od dawna, bo nawet w poprzednim miejscu, gdzie mieszkaliśmy w Kaohsiungu, to też byłem tam kapelanem w szkole i tutaj teraz w Tajpej też, więc tak, cały czas. Inna szkoła.
Chociaż nie tylko, inna szkoła i chociaż nie tylko to. No może tak zacznijmy jeszcze. Co byś mógł dodać jeszcze o sobie? W ogóle skąd pochodzisz w Polsce?
Ja jestem z Bytomia. Wstąpiłem do zakonu, kiedy miałem 20 lat. Tutaj <laughs> ojciec Tomasz był moim, prawda, przełożonym. A po święceniach, rok po święceniach, wyjechałem na Tajwan, czyli to był rok, od 2010 roku jestem na Tajwanie.
Ojciec Angelik, z którym już pewnie widzieliście rozmowę, też rok był po święceniach, tylko że on w Petersburgu, a potem Tajwan. Także ten rok się powtarza.
Tak, to też wynika z tego, że Tajwan właśnie chce, żeby jak ktoś tutaj przyjeżdża i miał wizę misjonarza, to trzeba mieć co najmniej rok, 2 lata doświadczenia duszpasterskiego. To też z tego wynikało.
I nauka języka, jak tobie poszła?
<laughs> No spokojnie, ale to jest trochę czasu, 2, 3 lata w zasadzie się uczyłem tak w szkole, a potem w zasadzie cały czas się przez kontakt, słuchanie, cały czas się uczy. <laughs>
Ale taki początek, jak już jesteśmy w szkole, to się troszkę tak zajmiemy warsztatem, czyli że przyjeżdżasz tu i co najpierw robisz?
Tak. Tak, idę do Centrum Nauki Języka Chińskiego.
Szkoła.
To było przy uniwersytecie w Tainanie. Uniwersytet się nazywa Chenggong i tam właśnie pierwsze 2 lata spędziłem ucząc się języka chińskiego.
I dopiero potem duszpasterstwo jakieś.
Nawet jeszcze jeden rok dodatkowy mi zajęło, chociaż już ten trzeci rok to był taki, że rzeczywiście już byłem w Kaohsiung, to było, a właśnie tam jest ta nasza szkoła, więc i też parafia, więc miałem już trochę więcej takiego kontaktu.
Kofo.
Chociaż jeszcze też robiłem jedną rzecz w międzyczasie. Miałem właśnie już nawet na początku mszę po angielsku właśnie dla imigrantów z Filipin. Już nawet to się zaczęło właśnie nawet od razu tak wcześnie w Tajnanie.
A jak już o tym mowa, to na Tajwanie jest wiele narodowości, jakoś się to składa, czy raczej Tajwańczycy?
Znaczy wiadomo, głównie tutaj są Tajwańczycy, natomiast teraz oni również mają społeczności imigrantów, którzy właśnie są głównie pracowników z Filipin, Wietnamu, Indonezji, czasem też z Tajlandii. Głównie pracują na budowach, ale też w domach, opiekując się starszymi osobami. Też tutaj w szkole też również są.
Tak.
<laughs> Także jest dużo.
No bo ta szkoła, w której my jesteśmy, tutaj wszystko jest po angielsku. Przed chwilą byliśmy na początku takiego tutaj jarmarku, to jest jarmark, tak?
Tak. Jarmark, tak. Jesienny.
Jesienny jarmark i to wszystko jest po angielsku.
<laughs> W Halloween.
<laughs> No właśnie.
<laughs>
<laughs> Więc tam są bale Wszystkich Świętych, a tu jest jarmark na przykład. I to prowadzą siostry dominikanki, tą szkołę, one to założyły. No i tu jesteś od...
W szkole od 2020 roku, czyli 5 lat już prawie.
A, też. Bo my się spotkaliśmy właśnie w Kaohsiungu 9 lat temu i wtedy byłeś w Kaohsiungu, a teraz tu.
Więcej. Mhm. Tak.
Jeszcze wracając do tego, kim jesteś, to jeszcze jesteś magistrem braci tutaj.
Tak. Mamy teraz 8 braci, z czego jeden jest w Australii, więc 7 tutaj na miejscu. To są głównie Tajwańczycy. My mamy grupę, <laughs> mamy właśnie taką tajwańską grupę. Wszystkie zgromadzenia nam zazdroszczą, ponieważ na Tajwan to jest <laughs> niesamowicie duża liczba.
Bardzo dużo. Dużo.
Ale w zasadzie oni zaczynają, dopiero są większość z nich na pierwszym roku filozofii. Jest kilku starszych, jest niektórzy już są właśnie na drugim, trzecim roku teologii już później, więc mieliśmy też święcenia półtora roku temu dwóch braci, jeden właśnie z Tajwanu, z ludności aborygeńskiej, tajwańskiej, i jeden brat Japończyk, który wstąpił do naszej prowincji tutaj.
Tutaj.
Tak.
Ale wracam. Kaohsiung, pierwsze 3 lata, potem szkoła,
Tak, szkoła, też byłem wikarym w parafii tamtejszej. Właśnie wtedy ojciec Angelik był proboszczem, tak, to był też ten czas.
proboszcz.
No wtedy też oprócz właśnie bycia kapelanem w szkole, to już jest syndykiem w klasztorze. <laughs> Dlatego, że w Kaohsiung właśnie większość jest starszych ojców, więc tam też bardzo potrzeba <laughs> różnego rodzaju pomocy, więc to szybko się prowincja.
Tam też jest siedziba prowincjalna.
<laughs> Tak.
I potem kapelania, znaczy tak to się nazywa, tak?
Tak.
Czy to się jak się nazywa w tej szkole?
Tak, kapelania. Tak. Tam jest taki jest, właśnie większość uczniów nie jest katolikami i też sam program szkolny właśnie tajwański nie pozwala na zajęcia z religii, natomiast można uczestniczyć w różnego rodzaju właśnie imprezach szkolnych i w czasie tych imprez szkolnych to raczej jest swobodniej pod tym względem, że można właśnie mówić o religii, o Bogu, o Jezusie i właśnie uczestniczy się właśnie kapelan uczestniczy właśnie w planowaniu tego rodzaju
Mhm. Event.
eventów.
<laughs>
<laughs> Czasem to są na przykład bardzo popularne, to jest błogosławieństwo uczniów, zwłaszcza przed egzaminami. <laughs> Chociaż, tak jak mówię, jest bardzo mały procent katolików, ale wszyscy do błogosławieństwa przyjdą. <laughs> Nie będą mieli oporów, tylko będą czuli, że to jest coś dobrego,
Po dobro przychodzą.
więc po dobro przychodzą.
I potem Tajpej od razu? Czy coś jeszcze w międzyczasie?
Tak, to był Tajpej od 2017 roku. W zasadzie taki powód, dla którego przyjechałem do Tajpej, to były studia magisterskie z psychologii. To był taki bezpośredni powód zmiany miejsca. Natomiast jakoś od początku miałem na myśli, że to jest związane z formacją, właśnie z pracą formacyjną i że temu to ma służyć, te studia. Nie za bardzo, nie chodziło właśnie ani za bardzo o dyplom, ani za bardzo nie chodziło o to, żeby być psychoterapeutą na zewnątrz, <laughs> tylko właśnie o to, żeby te studia pomogły właśnie potem w formacji braci. Bo w zasadzie od tego czasu, już właśnie od 2017 byłem przełożonym braci kleryków, chociaż ich na początku było bardzo mało, bo na przykład był jeden, dwóch na rok na początku, to tak to wyglądało, dlatego miałem dużo czasu na studia, ale potem właśnie coraz więcej, z każdym rokiem było więcej, także
Teraz nawet z Afryki jest jeden brat czarnoskóry.
Tak, jest postulant z Afryki teraz, zobaczymy, i z Wietnamu też zobaczymy, jak im pójdzie. <laughs> Dużo, dużo jest, powiedziałbym, wyzwań przed nimi stoi, tak?
No.
Zwłaszcza i język, jeden jest starszy wiekiem, to też jest wyzwanie, jeden jest bardzo młody, to też jest wyzwanie.
No nie.
<laughs> Tak.
No nie. No tak. Chociaż właśnie jak to, że ty się tutaj przyjąłeś, czy tak jak Angelik, no to jest, rokuje <laughs> nadzieję, że to jest możliwe.
Tak, że to jest możliwe. Tak, generalnie to jest możliwe. Ja bym powiedział, trzeba założyć więcej czasu, po pierwsze, tak, niż jakiekolwiek inne miejsce, to znaczy raczej jakiś kontrakt czteroletni to by było za mało, bo to jednak jest właśnie <laughs> sama inwestycja trwa 2-3 lata w sam język.
No.
Dlatego no, zdecydowanie jest tak, że to przejście tutaj wymaga czasu, więc pewnie jest to coś dla młodszych osób raczej, czy też dla młodszych braci ewentualnie. Nie.
Ze Szkocji teraz ten brat też próbuje coś, nie no.
Jest, jest, jest. Zobaczymy, aby poszło wszystko dobrze. On jest bardziej tak ukierunkowany intelektualnie na filozofię. Zobaczymy, oby poszło wszystko dobrze. Takie mam wrażenie generalnie, że tutaj, jak tu jestem, że właśnie robię bardzo różne, dziwne <laughs> rzeczy. I w sensie takim, że jakbyście spytali, jak się przygotować, to musiałbym powiedzieć, nie wiem, <laughs> bo tyle jest różnych rzeczy, które jakby
Rzeczy są możliwe.
są możliwe właśnie do podjęcia. I czasem są też, musimy je podejmować. No właśnie takie zadania jak ekonomia klasztoru, sekretariat w prowincji, właśnie formacja.
Proboszczostwo, prowincji.
To są wszystko takie rzeczy, których jakby nie było wcale wiadomo na początku, że to tak będzie wyglądało i że to konkretnie będzie potrzebne.
No bo tak właśnie choćby ta seria ma tytuł, a myśmy się spodziewali, więc jak byśmy wrócili do tego momentu, gdzie wyjeżdżasz z Polski, a myśmy się spodziewali, to czego się spodziewałeś, a co cię tutaj spotkało?
Mhm. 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 To naprawdę nie wiedziałem, jak to będzie wyglądało.
Czy w ogóle po co taki pomysł?
Moja pierwsza podróż właśnie pierwsza podróż w ogóle polegała na tym rzeczywiście, że to było przejście takie właśnie od jakiejś tam fantazji, marzeń do zetknięcia z rzeczywistością i takiego i poczucie, że może rzeczywiście coś z tego będzie, że to jest rzeczywiście, że ten świat nie jest aż tak dziwny, nie jest aż tak nieznany, nie jest tak nie do ogarnięcia.
To były pierwsze wrażenia z podróży, że to wszystko tak jakby z jakiejś takiej chmury marzeń nastąpiło to pierwsze takie zetknięcie z rzeczywistością. Powiedziałbym, że wyszło w miarę pozytywnie, w sensie takim, że chciałem dalej iść w tym kierunku. Natomiast na pewno po drodze było też dużo zmian. Sama zmiana to było coś takiego, że coraz bardziej zostałem i na Tajwanie, i we wspólnocie tajwańskiej. Co na początku było, plan był inny, zupełnie inny, <laughs> bo plan był bardziej na międzynarodową wspólnotę do ewangelizacji Chin kontynentalnych.
Mhm. Mhm. Tak.
Taka była pierwotna formuła i taki był zamysł braci z Polski i w tym kierunku to szło. Natomiast to musiało być zweryfikowane. Wszystko się okazało, że to nie jest takie proste i powiedziałbym, że tymi, którzy będą ewangelizować, to będą bracia tutaj lokalni stąd i że to oni ostatecznie wezmą się za tą misję tak już tak konkretnie i na poważnie i w takim też jasnym kierunku.
Mhm. Na poważnie.
Więc no, to była na pewno duża różnica taka, prawda, że może też pod takim względem, że jak się myśli, że jest się misjonarzem, to właśnie gdzieś się pracuje właśnie z lokalną ludnością, a ja tutaj dużo robiłem takich rzeczy wewnątrz zakonnych.
Mhm.
Właśnie sekretariat, ekonomia klasztoru, czy też właśnie formacja zakonna. W takim kierunku to poszło. No myślę, że się, no nie do końca, na pewno się nie spodziewałem, że to aż tak, <laughs> że to będzie tak.
Nie spodziewałem.
Na pewno dużą zasługą tutaj braci z Tajwanu był fakt, że oni nas otwarli się na nas i dopuścili nas do swojej wspólnoty.
Mhm.
Można powiedzieć, że w zasadzie na równych prawach, bez żadnych większych takich, <laughs> wiadomo, zawsze jest różnica, jak się jest w kontakcie z ludźmi tutaj miejscowymi.
Tak.
Natomiast jak dla mnie to było zawsze takie poczucie otwarcia i równości i zapraszania do podejmowania właśnie różnego rodzaju działalności, prac. Takie poczucie i myślę, że to tutaj braciom bardzo wyszło na dobre.
Myślę, że tak. Ale jeszcze kroczek do tyłu.
Mhm.
W ogóle skąd pomysł na Tajwan, Chiny?
Tak jak powiedziałem, była grupa braci z Polski.
Mhm.
Ja jestem tak naprawdę najmłodszy.
Młodszy.
Jestem ostatni. Jestem ostatni, szukam następcy, prawda? <laughs> <laughs> Halo, <laughs> może to ty. <laughs> Tak, więc byli bracia z Polski. Zaczęło się od ojca Krzysztofa Popławskiego i Andrzeja Wójcika, potem też Angelik do nich dołączył. To był nawet większy projekt, gdzie generał zakonu Timothy Radcliffe chciał wspólnotę międzynarodową właśnie braci w kontekście Chin kontynentalnych. Tak to się wszystko zaczęło. <laughs> Ja byłem na przedłużeniu, byłem powiedzmy w takiej drugiej grupie braci, która była zainteresowana. Z tej grupy braci najważniejszy okazał się brat Wojciech Gołubiewski, który właśnie tą pierwszą podróż, którą odbyłem, o której mówiłem, że była takim spotkaniem z rzeczywistością, no to właśnie on zaprosił i też dzięki niemu mogłem zobaczyć i w pewnym sensie być tutaj, kontynuować tutaj naszą misję. Tak.
I on tu jest na Tajwanie też.
Dalej jest, tak. <laughs> Można nawet jeszcze wcześniej szukać, bo można szukać przed II wojną światową i wysłanie polskich dominikanów na misję do Chin.
Światowo, tak.
Trzech wtedy braci ojców było w Chinach.
Tak.
Aż do 1949 roku. Więc to taka była wspólnotowy pomysł.
I że nie tam jakieś Ameryki, nie Afryki, nie Australii, tylko...
Tak, właśnie w tym kierunku był ta myśl właśnie już braci przede mną, która sięgała. Dominikanie mają bardzo duże tradycje, jeżeli chodzi o właśnie ewangelizację też Chin i regionu. Właśnie prowincja dominikańska Matki Bożej Różańcowej powstała z zamysłem ewangelizacji Chin, a teraz ewangelizuje w różnych krajach Azji. Też na przykład na samym Tajwanie Dominikanie byli pierwszą wspólnotą, która tutaj dotarła. Właśnie jak jutro zobaczymy pierwsze fundamenty pierwszego kościoła z XVII wieku i pierwszy kontakt hiszpańskich dominikanów z Tajwanem, też z Chinami.
Bo się słyszy jezuici, jezuici, jezuici z całym szacunkiem.
<laughs> Z całym szacunkiem, tak.
<laughs>
Z całym szacunkiem, ale Dominikanie też tu byli, a właśnie w niektórych rejonach, tak jak na Tajwanie, byli pierwsi. Tak. Przybyli głównie z Manili, bo to wtedy już Filipiny były pod hiszpańską pod hiszpańskim zarządem, więc to było blisko, tu jest blisko z Manili. Dotarli na południowy Tajwan, właśnie w okolicy Kaohsiungu i tak byli pierwsi.
Jak widzicie, mamy to, ja mam taką specjalną visitor, prawda? A tutaj jakby specjalna legitymacja.
Ja mam tutaj pełny ten legitymację.
Bez tego nie moglibyśmy tu być.
<laughs> Nie moglibyśmy tu wejść.
<laughs>
<laughs>
Mówiliśmy troszkę też właśnie o tej szkole w Kaohsiungu i teraz tutaj u sióstr Dominikanek. Czy jeszcze o edukacji na Tajwanie? Czy byś chciał jakieś dwa słowa? No bo ty jesteś tutaj bardziej...
Może ogólnie właśnie o Kościele katolickim, który właśnie ma tutaj duże, takie długie tradycje właśnie pomocy, która wyrażała się w edukacji i w szpitalach, służba zdrowia.
Tak. Hmm? Hmm?
To są dwa takie kierunki, gdzie właśnie katolicy, misjonarze są znani na Tajwanie już od długiego czasu, od prowadzenia właśnie tych dwóch rodzajów działalności.
Mhm. I w tym jest ewangelizacja.
Tak, w tym jest ewangelizacja, a też właśnie po prostu też zwykła po prostu służba ludziom.
A jakbyś miał, jeszcze wracając do pytania, myśmy się spodziewali, jesteś tu lat 15.
15.
Jakbyś powiedział, czego się spodziewasz za 15 lat?
Za 15 lat.
Co by tu mogło być? Co ty mógłbyś tu robić?
O!
Albo jak mógłby wyglądać Kościół na Tajwanie za 15 lat?
<laughs> Także bardzo bym chciał i bardzo bym sobie życzył, żeby właśnie ci bracia, którzy są teraz w formacji, żeby rzeczywiście oni mogli też zaangażować się w działalność ewangelizacyjną oraz w studia, działalność intelektualną. <laughs> Jest ich na tyle, że mogą się podzielić trochę. Wydaje mi się, że nie można zaniedbywać żadnego z tych kierunków. Szczerze mówiąc, bardziej mam poczucie, że nie można zaniedbywać ewangelizacji. Dlatego, że tutaj to jest kwestia przetrwania. Dlatego, że te wspólnoty są tak małe, że jeżeli się przestaje dbać o ewangelizację, to zasadniczo one obumierają i starzeją się i się kończą. Także wydaje mi się, że rzeczywiście ewangelizacja będzie priorytetem i oby tak było.
Dzisiaj przy obiedzie z jednym z braci się dogadaliśmy, że on gra na bębnach, tak jak ja na bębnach grałem. Bęben przywiozłem do klasztoru i wtedy przeor ówczesny powiedział, przybiję ci nożem, jak zacząłem grać na tym bębnie, przybiję ci nożem ten bęben.
No, ale jak widzicie, teraz są i duże wielbienia, i lednica, i wiele rzeczy, więc mu powiedziałem, że zaczyna się od bębenka, a tak naprawdę można robić dużo większe rzeczy. Jak pokazałem, co się dzieje w Polsce, to on się rozpalił.
<laughs>
I to rzeczywiście taka ewangelizacja, <laughs> nie wiem, czy musi być taka jak w Polsce, ale rzeczywiście wydaje się, że horyzonty są dużo większe i dużo dalej niż to, co widzieć możemy z tego miejsca, kiedy gramy na bębenku, czy cokolwiek tam innego robimy, prawda?
Tak. Bracia dużo inwestują w muzykę, oni lubią śpiewać i lubią też kształtować nasze <clears throat> wydarzenia parafialne, także uczestniczyli w procesji i pomogli ją pójść w kierunku bardziej właśnie otwartym i współczesnym dla tej procesji. <laughs>
O, no więc jeszcze trochę przed nami. Tomku, dziękuję Ci bardzo za rozmowę. Cieszę się, że mogliśmy się spotkać tutaj w szkole.
Dziękuję.
To jest miejsce pracy Tomasza.
Może jedna ostatnia rzecz. Tutaj mamy wspólnotę świeckich dominikanów.
Dominikanów.
Ona jest w tworzeniu się.
O,
8 listopada pierwsza piątka złoży profesję wieczystą.
kwestię wieczystą.
Mamy nadzieję, że tak za 2-3 lata to już będzie taka stała wspólnota właśnie świeckich dominikanów tutaj też.
Także tutaj widzimy i prowincjała Angelika, i Tomasza, też innych. Tutaj jest święty Dominik. O, młody, to jakby symbol tej szkoły.
Młody, uczący się. <laughs> Święty Dominik w szkole,
Zbliżamy się, tu jest napisany drugi Dominik, Tomasz, OP.
własnej roboty.
Także <clears throat> jesteśmy u Dominikanów, po dominikańsku was w takim razie pozdrawiamy, błogosławimy.
<laughs>
Trzymajcie się z Panem Bogiem.